Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, a w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skinka, jeśli chcecie go wygrać standardowo. Łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o używaniu mojego kodziku e, na stronie casedrop, bo macie piętnaście procent do wpłaty e, no, podczas eventu, który trwa, tak? Mm, Halloweenowy jeszcze do końca eventu zostało sześć dni, no i nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi, ale prawdopodobnie został jeszcze jeden dzień do konkursu, do końca konkursu na rękawiczki. E, także zobaczcie sobie w pierwszy link w opisie, bo tam wystarczy wpłacić złotówkę e, dowolną metodą płatności z moim kodzikiem i możecie wygrać naprawdę fajne rękawiczki. Więc wejdź sobie w pierwszy link w opisie jeszcze szybko i sprawdź, bo może dzisiaj jest akurat ostatni dzień e, po prostu szansy na wzięcie udziału, tak? A my mamy dzisiaj dziewięć tysięcy sto złotych. W poprzednim odcinku zrobiliśmy A W P Meduzę i zaczynamy niestandardowo, bo otwieramy skrzyneczkę Knife za osiemset czterdzieści dwa złote. E, no i zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj poleci. Wy oczywiście, widzowie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo to jest bardzo ważne. E, no i co mam więcej wam powiedzieć? No poleciało tutaj no gówno, gówno, nie ma co się oszukiwać, poleciało tutaj gówno, ale damy jeszcze jedną szansę tej skrzynce i są Shadow Daggerki, e, ale slotery nie wiem, czy zwrócą. Okej, zwracają, tysiąc sto złotych, ładnie. No to dajmy ostatnią szansę tej skrzynce. No i zobaczymy, co będzie. Tym razem jest bajonet i to jest Safari Mesh, ale to będzie profit. Patrzcie, okej, zaczęła ta skrzynka Knife nawet dawać. A bardzo rzadko ją otwieram, no bo często lubią właśnie lecieć tak jak w tej pierwszej, te Good Knife'y. Tutaj jest Huntsman, który też... Dobra, lecimy z tą skrzynką. Dobra, robimy dzisiaj na opening skrzynki Knife za dziesięć tysięcy złotych. Jest Falchion, powiem wam, że naprawdę fajnie dropi ona. Jestem to po, totalnie pozytywnie zaskoczony. I uwaga, no musiało być w końcu coś w tym stylu, ale my się nie poddajemy, bo mamy jeszcze środki na otwieranie tej skrzyneczki. No i zobaczymy. Wy możecie dać znać w komentarzu, czy otwieraliście właśnie kiedyś skrzynkę z kosą. No bo są to skrzynki, kurczę, no zobaczmy sobie szanse procentowe. No tutaj wiadomo, że... Ale tu w sumie są spoko te szanse nawet. Jakbyś wszystkie dodał z tych najdroższych, to jest szansa. Jest szansa, więc próbujemy dzisiaj tą skrzynkę otwierać. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego może nam wylecieć. No zaczęło tutaj gorzej sypać. Te Good Knife'y, te Huntsmany. No niezbyt dobrze to wygląda.
No ale zobaczmy, zobaczmy dalej. Okej, w końcu jest mocny drop, bo ten Bowie Knife jest powyżej tysiąca pięciuset. Właśnie chciałem powiedzieć, to jest bardzo dobry drop i bardzo ładna koska w ogóle, taka kulturalna, kulturalna bym ją nazwał, taka na spokojnie, ładna, czyściutka do ekwipunku, ale musiał być jeszcze raz ten Gut Knife. Sprzedamy go sobie i otworzymy jeszcze jedną taką skrzyneczkę i zobaczymy, co tym razem tutaj poleci. Zobaczmy sobie ostatnia. Jest Falchion Tiger Tooth i to jest najdroższy chyba skin. A jednak nie, troszkę jest tańszy, ale jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze, widzowie. No powiem wam szczerze, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie ta skrzynka dała, jestem w szoku. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć kos w ekwipunku i jesteśmy nawet na plus. Jakbym to dodał i jesteśmy na plus, więc naprawdę jestem w szoku. No bo, tak jak mówię, nie lubiłem tej skrzynki otwierać, e, ale może polubię. Dobra, robimy upgrade'ik na flipa Tiger Tootha. Dodajmy te trzy stówki, sześćdziesiąt trzy procent, strona prawa. No i to, widzowie, siedzi. To, widzowie, siedzi. Aha. Szczerze byłem przekonany, że to siada. O kurde, szkoda, szkoda takiego upgrade'a. Jeszcze raz prawa. Znowu chyba nie siądzie. Jak zawsze daje dobrze upgrader, a skrzynię knife bardzo słabo, to dzisiaj jest totalnie na odwrót. Dobra, mamy jeszcze te jedenaście tysięcy punktów eventowych. Wrzućmy sobie to tutaj. Może akurat coś niesamowitego dostaniemy, chociaż wątpię. Ale zobaczmy, zobaczmy, co my tu mamy. O, cashback. Cashback niestety, niestety cashback. No i co, widzowie? Krótki odcinek, ale my musimy zaryzykować i musimy polecieć. Ostatnio wygraliśmy Meduskę, to dzisiaj spróbujmy wygrać A W P The Prince i musi w końcu siąść prawa strona. Upgrade'ujemy. Ja zamykam oczy, nie patrzę. Teraz możecie to zobaczyć na kamerce. Uwaga, zamykam oczy i ja nic nie widzę, widzowie. Ja nic nie widzę. Za trzy, dwa, jeden otwieram. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Siedzi upgrade'ik i jest niesamowity profit. Kolejny odcinek i kolejna piękna A W P zrobiona do mojego ekwipunku. Więc widzowie, jak chcecie więcej odcinków z kamerką, łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i co? Niri. O kurwa, to się nagrywa jeszcze, sorry.